Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Kubania i tym razem jadę bitwę o wygraną z pięćdziesięcioprocentowym udziałem. I gramy bitwę na dwa punkty do przejmowania. Lubię ten tryb rozgrywki, dlatego że bitwy są długie i można sobie postrzelać. Oczywiście trzeba trafić na odpowiednich graczy w swoim teamie, żeby ta bitwa jednak za szybko się nie skończyła. Tutaj mam podświetlenie na Sturer Emilu, ale ten jest bardzo daleko, aż przy respie. Z tej odległości nie będzie żadnego podświetlenia. Te strzały są zupełnie na ślepo, na wyczucie. No nieważne, bo Emilek zginął. Jest kolejne podświetlenie, tym razem na M pięćdziesiąt jeden i tym razem ten jest bliżej. Już było wiadomo, w co można strzelać. Pierwszy zrobiony przeze mnie flag, frag tutaj jest P Z cztery siedemdziesiąt, no ale jeżeli on jest ustawiony przodem, to nie ma szans w takim ustawieniu się w niego wbić. Jest też tam schowany za jakimiś osłonami, więc ani podświetlenia, ani takich ślepych trafów nie będzie. Czerwoni podjeżdżają tro-, tutaj do nas coraz bliżej. Na dystansie znowu na przy respie jest podświetlenie i jest też kolejne M pięćdziesiąt jeden. Widać Tygrysa E. No, początek bitwy w tym trybie wygląda właśnie w ten sposób, typowy dla tego układu gry, że na początku rozsądnie jest po prostu kampić, jak najwięcej przeciwników zbić, żeby po prostu tracili pojazdy i było ich potem coraz mniej na mapie. Nieudany strzał do sto dziewięć. I jeszcze jedno M pięćdziesiąt jeden, tym razem już z podświetleniem, ale kolega wbił się w mój pierścień. Zamiast strzelać wycofuję, robię naprawy.
Jest tylko pierścień, więc praktycznie z pełni sprawnym pojazdem będę mógł jechać dalej. Po lewej stronie jest podświetlenie na niszczycielu, tam jest trzech w sumie naszych graczy. Powinni chociaż przytrzymać ewentualnych czerwonych zjadących z tamtej strony. Jeszcze raz M pięćdziesiąt jeden na respie. Udało się trafić, no ale jak było widać żadnych uszkodzeń. M pięćdziesiąt jeden strzela w moją stronę. Po prawej bardzo blisko punktu i mojej pozycji jest tygrys. No i tutaj zagrałem bardzo lekkomyślnie, bo co prawda tygrysa mam wystawionego, no ale sam ustawiłem się bokiem do wszystkich przeciwników, dostałem uszkodzenia w przekładni, wystawiłem dym, żeby próbować chociaż przetrwać tą sytuację, no ale jak widać nie udało się. Błąd z mojej strony, za bardzo chciałem i tak się skończyło, jak się skończyło. Nasi gracze podjeżdżają z kolei do respa czerwonych, do punktu czerwonych i teraz niech się czerwoni martwią, co zrobić dalej. Na początku chciałem jechać w to samo miejsce, ale że wyrzuciło mnie z drugiej strony, na drugim respie, więc zmieniam decyzję i będę próbował objeżdżać przeciwników, objeżdżać ich punkt. Jest Tygrys H jeden. Strzał na ślepo, bez podświetlenia. Skończyło się tak, jak się skończyło, czyli niczym, a od lewej strony strzela do mnie Pantera A. Trochę za bardzo pokazuje jej bok. Muszę też pilnować prawej strony, żeby się nie załapać na strzał właśnie od pojazdów, które, które tam walczą w okolicach punktu. I jeszcze raz Pantera A. Tylko trafienie. Udało się zniszczyć działo w Panterze. Zaznaczam ją dla przeciwników, wskazuję jej pozycję. Jeżeli się gracze nasi zorientują, to będą wiedzieli, że mogą na tą Panterę wyjechać. Nad jeziorkiem jest jeszcze jeden czołg. Zginęła Pantera, bardzo dobrze. Pokazał się jeszcze niszczyciel nad jeziorkiem. Rzut oka na prawą stronę, czy tutaj się na coś nie załapie.
Jest jeszcze ciężki czołg. Zginął Centurion przy jeziorku, więc zostają yy, tam tylko dwaj czerwoni, bo zginął też yy, niszczyciel. Ja mam przestrzał na sto dziewiątkę. Trafienie krytyczne. Trzech załogantów wieży zlikwidowanych. Próbuję trafić w amunicję. No i po trzecim stale, strzale sto dziewiątka zlikwidowana. Za dymem jest podświetlenie, no ale dym i te podświetlenie takie słabe, więc nie ma szansy na wbicie się tam przeciwnika. Drużynowy wjechał na punkt czerwonych. Nawet jeżeli nie przetrwa, a prawdopodobnie nie przetrwa, to i tak będziemy mieli ten punkt zbity. Będzie krócej trwało jego ewentualnie przejmowanie. przejmowanie. R Z dziesięć i Tygrys. Niezbyt dobrze dla mnie ustawieni. Będzie trudno się wbić. I wjeżdżam za, ten, za to wzniesienie. Będę miał jakąś osłonę przed tymi pojazdami, bo oni będą prawdopodobnie do mnie strzelać. No i ponownie Tygrys E. Bardzo szczęśliwy strzał, bo trafiłem w wieżę i tam się wbiłem w tego tygrysa. Jest następny tygrys, ale tutaj nie mogę złapać podświetlenia. Tygrys do mnie strzela. On jest tam schowany za skałą w przejeździe na punkt, który normalnie znajduje się przy, przy obozie po lewej, po prawej stronie. No i tak w tej chwili nie do końca wiem, co zrobić, czy wyjeżdżać dalej, czy i strzelać się z tym tygrysem, czy przejechać tą miejscówkę może i powalczyć już bliżej ich punktu. Pokazała się też Pantera D. Na punkcie czerwonym jest w tej chwili jeden z nich i kończy przejmowanie. To, co kolega tutaj zrobił, i teraz w tej chwili tracimy tą naszą przewagę.
Nie mam żadnych czystych przestrzałów, więc rezygnuję z gry na punkt, a chcę się zająć przeciwnikami, które jadą z, z respa przy jeziorze. Mam po lewej stronie podświetlone dwa ciężkie czołgi. Jeden jest na respie. Rzut oka, czy on tutaj przypadkiem mi się nie zaświeci. Na razie zniknął całkiem, więc nie jest widoczny dla nikogo. No i mam przed sobą, przed sobą I S A jeden, strzał w wieżę od tyłu. I S zrobiony. Tygrys H jeden też od tyłem ustawiony. Łatwy frag. No i w tej chwili widać już S D K F Z na respie. Też udało się go zlikwidować. Ta strona mapy wygląda na to, że jest wyczyszczona, więc wracam w okolice punktu A, czyli punktu zajmowanego przez czerwonych. No ale na sam punkt nie pojadę, dlatego że tam jest słaby przestrzał i bardzo musiałbym się wychylić, a że pokazał się też niszczyciel na bliższym mi punkcie, to jest S U sto dwadzieścia dwa, I S U sto dwadzieścia dwa, bokiem ustawiony, bez ochronki, zrobiony na nim frag. No i teraz będę szukał okazji na kolejne strzały. Znowu jest ten Tygrys E, znowu bez podświetlenia. Nieco niżej jest Pantera D. Tutaj już podświetlenie na zielono jest, ale nie na tyle dobre, żeby się udało zniszczyć jednym strzałem Panterę, tylko krytyk, co prawda obrażenia na wszystkich załogantach wieży eliminują na chwilę tę, tą Panterę, tylko ja nic dalej nie mogę zrobić, dlatego że tutaj ten tygrys no, w każdej chwili może mi zniszczyć mój pojazd. Jeszcze raz patrzę w stronę drugiego respa. Przejechałem kawałek dalej, miałem nadzieję na właśnie takie podświetlenie, trafienie. Wolałbym fraga, tak jak poprzednim razem, ale że się nie udało, musi wystarczyć to. Po drugiej stronie mapy przy naszym, bliżej naszego respa jest, była P Z cztery, P Z zniszczona.
No i będę teraz próbował się zainteresować tą panterą i tym tygrysem. Nasi cały czas przejmują punkt, więc bitwa powoli będzie się kończyć. Ja mam zrobionych dziesięć fragów i dziesięć użyć bombowca. Zginęła pantera, jest po jedenaście. Gajdziny od siebie na razie nic nie dołożyły. I dojeżdżam do Tygrysa E. Było widać kawałek lufy, ale za krótko i za mało, żeby zaryzykować strzał, a sam nie chciałbym opróżnić działa z pocisku, dlatego że mi jest potrzebny właśnie do zniszczenia, do zniszczenia tygrysa. Gdyby nie to, że tak się ładnie ustawił, a strzeliłbym bez trafienia, to prawdopodobnie musiałbym się liczyć z utratą swojego pojazdu, dlatego to czekanie na najlepszą okazję do zniszczenia tego tygrysa. Pojawił się jeszcze jeden czerwony, przy tym respie jest to prawdopodobnie ostatni gracz, dlatego że teraz już przejmujemy punkt czerwonych, a oni są wyeliminowani praktycznie z gry. Pantera D, tylko trafienie, straciłem kierowcę, szybka naprawa. I jeszcze raz też tylko trafienie, trochę zbyt blisko burty wieży. Kolega chciał mi trafić quickspota, szczęśliwie zacząłem się obracać w tą stronę tak, żeby złapać rykoszet. No i udało się tą panterę zniszczyć. Trzynasty frag, trzynasty bombowiec i koniec bitwy. Bez wsparcia gajdzinów nie udało się nawet zbliżyć do atomówki. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!